Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry. W studiu witam moją gościnię Aleksandra Bieniek. Dzień dobry.
Witam Cię, Tomku.
Bardzo mi miło, terapeutka blizn, kosmetolożka, a także właścicielka hashtaga facetka od skóry. I dzisiaj troszkę o bliznach będziemy rozmawiali. Masz taką metodę, która nazywa się scarring. Na czym ona polega?
Metoda scarring jest to tak naprawdę rozszerzona cała koncepcja pracy ze skórą, pracy z bliznami, która została przeprowadzona, można powiedzieć, mocno zmodyfikowana. Wywodzi się z typowej mikropunktury brazylijskiej, jednak przez dwie mentorki i autorki obecnego kształtu, dr Sylwię Nawrot i Sylwię Dobrowolską, została rozszerzona, wzbogacona w obecnym kształcie, w takim, jakim mamy, na jakim pracujemy. Zakłada ona nie tylko pracę mikronakłuć, ale również prace manualne, całą pielęgnację pozabiegową i filozofię zaopiekowania skóry tak naprawdę w tym procesie przebudowy.
Ale to, żebym to dobrze zrozumiał, czy to jest tak, że jak mamy bliznę, to tę bliznę się nakłuwa czymś, ale po co?
To znaczy tak, dla skóry uraz, wytworzony stan zapalny jest sygnałem do przebudowy, do naprawy. Każde zranienie, każde przerwanie tej ciągłości naskórka rozpoczyna pracę przebudowy. I my w sposób świadomy i kontrolowany tworzymy mikrostany zapalne w obrębie blizny, aby wytworzyć kaskadę procesów naprawczych. Wówczas jakby świadomie też wpływamy na remodeling, na kształt, na strukturę i można powiedzieć, że pomagamy skórze podziałać jej w tym obszarze na nowo, bo tak naprawdę pracujemy z każdą blizną. Nie tylko świeżą, świeżą rozumianą gdzieś po jej takim pierwszej fazie kształtowania się, czyli po 6 miesiącach. Blizna tak naprawdę gdzieś ewoluuje i tworzy się w takim pełnym kształcie nawet do 2 lat. I jest to taki czas, kiedy naprawdę w sposób taki bardzo efektywny możemy działać na to i z jakim finalnym efektem ona zostanie.
A to nie jest tak trochę, że tej blizny lepiej nie tykać? Bo często przecież blizny są i bolące, i ciągnące, prawda?
Właśnie dlatego trzeba, bo to, że blizny bolą i ciągną, jest to naturalny efekt. Jakby można powiedzieć taka wypadkowa gojenia. To, że ona ciągnie, tak jak mamy, nie wiem, blizny po cesarskim cięciu czy po różnych operacjach brzusznych. Często ta skóra jest zdeformowana właśnie dlatego, że jest uwięziona powięziowo poprzez już taki patologiczny efekt gojenia.
My tą metodą pracujemy nad rozluźnieniem tkanki, nie tylko nad aspektem wizualnym, finalnym, z jakim często ktoś przychodzi, nie mając świadomości, że praca z blizną jest na znacznie głębszych jeszcze poziomach skóry. Bo właściwe zainicjowanie i tak naprawdę moderowanie tego procesu zapalnego i remodelingu wpływa na rozluźnienie struktur, na przebudowę skóry od wewnątrz powięziowo i wtedy właśnie blizna przestaje ciągnąć. Często przestaje boleć, zmienia nie tylko swoją strukturę na zewnątrz, ale zmienia też jakość funkcjonowania w obszarze działania blizny. To wpływa na narządy wewnętrzne, na nasz ruch, bo tak naprawdę nasze ciało jest osadzone na powięzi. Każdy z nas gdzieś słyszy, że jest jakaś powięź, aczkolwiek czasami to brzmi jak yeti. Wiemy, że coś jest, ale nikt tego nie widział. A tak naprawdę powięź w ostatnich latach wraz z postępem świadomości i nauki zaczyna nosić miano kolejnego organu, ponieważ nasze ciało dzięki powięzi ma dostarczane w każdy obszar wartości odżywcze, tlen, krew. Jest to takie metro podziemne naszego organizmu. I tak, bo tak możemy sobie to wyobrazić.
Bardzo ciekawe stwierdzenie. Metro podziemne naszego organizmu.
I poprzez powięź do wszelkich gdzieś tam obszarów naszego ciała dostarczane są właśnie wszelkie wartości, składniki odżywcze.
Ale czy to znaczy, że w takim razie da się pomóc osobom, które mają rzeczywiście bolące blizny, żeby one po prostu przestały boleć?
Tak.
Tak naprawdę jest?
Tak naprawdę jest, ponieważ mocne spięcie gdzieś tej blizny powięziowe, jeżeli nie jest rozluźnione, blizna nie jest przepracowana, możemy latami chodzić, nie wiem, z bólem podbrzusza, z dysfunkcją organów. Przykład, odnoszę się teraz do blizny po cesarce, bo to jest dość bardzo częsta dolegliwość kobiet. Coraz więcej kobiet rodzi przez cesarskie cięcie z różnych względów. I trzeba mieć świadomość, że mocna blizna po cesarskim cięciu to nie jest tylko zewnętrzny aspekt skóry. Cesarka to jest tak naprawdę przecięcie 7 warstw wewnątrz. Rzadko kto ma świadomość. I to, jak taka blizna wpływa na funkcjonowanie kobiety później, tak naprawdę tworzy szereg dysfunkcji. Nie tylko mocne spięcie podbrzusza, nie tylko deformacje skóry, gdzie często tworzą się takie aż nawisy skóry, ale blizna wpływa na pracę naczyń krwionośnych. Mogą powstawać na nogach żylaki, mogą tworzyć się obrzęki bardzo często. Nawet do tego stopnia blizna po cesarskim cięciu mocno spięta może wpłynąć na efekt owalu twarzy, o czym nie mamy świadomości.
Naprawdę.
A przepracowanie blizny w sposób terapeutyczny, manualny, poprzez mikropunkturę, jest w stanie nam ten obraz zupełnie zmienić, wpłynąć na lepszą jakość funkcjonowania tkanek, na większą drożność, dokrwienie i brak patologicznych zmian w tym obszarze.
Bardzo interesujące. Czy w takim razie każdej bliźnie da się pomóc?
Tak. Nie każdej tak samo, bo oczywiście zależne jest to od tego, jak stara jest blizna, jak długi okres minął, jaki jest to rodzaj gdzieś tam urazu, ale nie ma blizn co do zasady za starych. Nawet blizny 30-40-letnie przebudowują się, bo skóra jest tak mądrym organem, tak współpracującym. Jeżeli my z taką uważnością i pokorą do niej podchodzimy, dajemy impuls, pomagamy, a nie szarogęsimy się, nie traktujemy jej za mocno, tylko mądrze wspieramy procesy jej naturalne, ona remodelingiem, przebudową daje piękne efekty. I wtedy się nie broni, bo jesteśmy przyjacielem.
To powiedz w takim razie, z jakimi problemami, z jakimi urazami czy defektami przychodzą do ciebie ludzie?
Tak naprawdę ze wszelkimi, ponieważ nie są to tylko blizny powypadkowe, pooperacyjne, potrądzikowe, rozstępy. Ludzie przychodzą też po różnych traumach dotyczących poparzeń, czasami samookaleczeń i jest to niestety coraz częstszy też.
Że ktoś na przykład przecina sobie ręce, tak?
Tak, w taki sposób gdzieś tam mając problemy, z którymi sobie nie radzi, samoregulacja poprzez zadawanie bólu. A niestety coraz więcej młodzieży. I jest to ogromna trauma, ponieważ w chwilach, kiedy nie otrzymują pomocy takiej, jakiej by potrzebowali, robią sobie krzywdę. I nie są to tylko dzieci, nie jest to młodzież, są to też osoby dorosłe.
A tu warto dodać, że takie blizny zostaną już do końca życia, prawda?
Zostają i są nie tylko zewnętrzne, <laughs> ale znacznie głębsze w środku. Często później są powodem wstydu, wycofania takiego społecznego, bo nawet kiedy już mamy jakiś stan stabilności dzięki farmakologii, często pomocy lekarskiej, te blizny,
No to jest jak tatuaż. To widać na rękach, że na przykład są poprzecinane ręce, prawda?
ręce, nogi, twarz, są panie, które są w dojrzałym wieku, a mają taką tendencję, taką nerwicę wręcz, gdzie skubią, wydłubują, rozdrapują, nie dają się zagoić. I te blizny się tworzą. To są takie blizny mocno atroficzne, ubytkowe i jest to później też taka niekończąca się historia, bo cały czas pogłębiają defekt i nie akceptują go. To powoduje, że wycofują się z życia społecznego, czasami nawet zawodowego. I jest to trauma, która nie daje się wyleczyć. Takie osoby, jeżeli są w stanie Przyjść po pomoc, przełamać ten wstyd, taki stres też z tym związany i poddać się świadomie takiej skutecznej terapii, odzyskują zupełnie inną jakość życia, funkcjonowania. I to jest kluczowe, bo pomagamy nie tylko estetycznie, pomagamy często właśnie na poziomie psychicznym, poczucia własnej wartości i funkcjonowania.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Aleksandra Bieniek, terapeutka blizn, kosmetolożka. Przypominamy o hashtagu.
Facetka od skóry.
I jeszcze powiedz, jak można się skontaktować z tobą.
Zapraszam na moją stronę internetową beautyscars.pl, na moje social media. Zresztą na stronie też są odnośniki do wszystkich moich kanałów i do rezerwacji wizyt również poprzez na przykład platformę Booksy. Także zapraszam serdecznie. To, co jest ważne, każda blizna jest ważna i każdej mogę pomóc.
No to zapraszamy i odsyłamy. Bardzo jeszcze raz dziękuję za rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. A jak Państwo radzą sobie z bliznami, proszę napisać w komentarzu. Do zobaczenia.